Programowanie treningu siłowego to nie tylko określanie parametrów takich jak intensywność, objętość, tempo czy długość przerw, ale także dobieranie ćwiczeń. Do dobierania ćwiczeń zalicza, zalicza się również dobieranie odpowiedniej wariacji, optymalnej w ujęciu ogólnym, ale także optymalnej pod konkretne, indywidualne cele. W dzisiejszym filmie zajmiemy się rozpatrywaniem wariacji dotyczących bardzo prostego ćwiczenia, jakim jest prostowanie ramion z drążkiem wyciągu górnego. Ten rekwizyt posłuży mi za imitację tego drążka. Jest to takie najprostsze, podstawowe ćwiczenie na mięsień trójgłowy ramienia i to nim się dzisiaj zajmiemy. Jak pewnie większość z Was wie, triceps składa się z trzech głów. Głowy bocznej, głowy przyśrodkowej i głowy długiej. Głowa boczna i przyśrodkowa odpowiada tylko i wyłącznie za wyprost w stawie łokciowym, czyli ten ruch. Natomiast głowa długa odpowiada również za wyprost w stawie łokciowym, ale dodatkowo również za przywiedzenie w stawie ramiennym. Z pracy Colin i współpracowników z roku dwa tysiące osiemnastego dowiadujemy się, że niezwykle ważną pozycją w kontekście pracy danych głów i rozkładania tego napięcia mechanicznego, a więc także stymulacji hipertroficznej, jest pozycja w stawie ramiennym. Kiedy stoję w ten sposób z ramieniem przy tułowiu, bokiem, to kąt między osią mojego tułowia a stawem ramiennym wynosi zero stopni. Kiedy ja zacznę unosić rękę, to ten kąt tutaj zaczyna się powiększać. Tak? Teraz wynosi czterdzieści pięć stopni. Jeśli uniosę ramię jeszcze bardziej, aż do tego momentu wyniesie dziewięćdziesiąt stopni i tak dalej, i tak dalej, aż do stu osiemdziesięciu stopni. I to jest niezwykle ważne, ten kąt właśnie, ten stopień, w którym unosimy ramię, jest niezwykle ważny pod kątem um, zaangażowania poszczególnych głów i dostarczania do nich napięcia mechanicznego, między innymi w tym prostym ćwiczeniu, które dzisiaj omówimy, jakim jest prostowanie, e, prostowanie ramion z drążkiem wyciągu górnego. W badaniu Colin i współpracowników z dwa tysiące osiemnastego roku dowiadujemy się konkretnie, jak wygląda kontrybucja, czyli przyczynianie się do produkowania siły, jeśli chodzi o ten wyprost stawu łokciowego, przez wszystkie trzy głowy, które budują triceps. Okazuje się, że gdy nasze ramię tworzy kąt zero stopni względem osi tułowia, czyli to jest ta pozycja, kiedy stoję i mam ramiona z boku ciała, to wtedy zdecydowanie najbardziej do wyprostu stawu łokciowego przyczynia się głowa długa. Natomiast głowa boczna i głowa przyśrodkowa są bardzo mało aktywne i w bardzo małym stopniu przyczyniają się do tego wyprostu. W związku z tym, jeśli my chcielibyśmy zastosować taki manewr programowania treningowego w ujęciu hipertrofii regionalnej, czyli zawodnik ma problem właśnie typowo z rozwojem głowy długiej, to idealną wariacją tego ćwiczenia byłoby po prostu ściąganie drążka w momencie, kiedy nasze ramię tutaj wraz z osią tułowia tworzy kąt zera stopni, a więc stoimy prosto i prostujemy przedramiona. Moglibyśmy też teoretycznie wykorzystać sznury i zastosować taką retrakcję ramion za oś ciała i w tu w ten sposób doprostowywać. Wtedy w tej wariacji najbardziej zadziałałaby i najbardziej aktywna byłaby głowa długa tricepsu. Natomiast okazuje się, że gdy my zwiększamy ten kąt między linią tułowia a ramieniem, no to zwiększa się aktywność głowy bocznej, głowy przyśrodkowej, a zmniejsza się aktywność głowy długiej. A więc jeśli nam zależy bardziej na budowaniu głowy bocznej i przyśrodkowej, to w tym ćwiczeniu powinniśmy ułożyć to w ten sposób, by nasze ramię było najlepiej około, w takim kącie tutaj tworzyło dziewięćdziesiąt stopni względem linii tułowia. A więc przykładowo pochylamy troszeczkę tułów i tutaj teraz mam zgięte mniej więcej ramię do kąta dziewięćdziesięciu stopni i w tym momencie prostuję staw łokciowy. Oczywiście, kiedy, jeśli nie zależy nam właśnie na tej głowie bocznej i głowie przyśrodkowej, to jeszcze lepszym ćwiczeniem byłoby na przykład ustawienie się tyłem do wyciągu i wykonanie takiego prostowania albo na przykład hantla zza głowy. Generalnie kąt mniej więcej dziewięćdziesiąt do stu stopni, czyli mniej więcej coś takiego, jeśli mamy tak, taki kąt uniesienia, taki stopień uniesienia ramienia, no to to będzie optymalna pozycja właśnie dla zaangażowania głowy, głowy bocznej i przyśrodkowej. Natomiast aktywność i ta kontrybucja w sile prostującej nasze ramię przez głowę długą będzie bardzo, bardzo mała. Znając wyniki z tej pracy naukowej, możemy też stwierdzić, że taka bardzo popularna, kulturystyczna prawda mówiąca o tym, że na głowę długą najlepiej wykonywać na przykład wyciskanie francuskie zza głowy, czy właśnie ćwiczenia, kiedy mamy bardzo duży kąt między tułowiem a, a ramieniem, czyli bardzo duże uniesienie tego ramienia, są najlepsze. No, odwrotnie można powiedzieć, że właśnie kiedy nasze ramię jest przy tułowiu, to wtedy będziemy najbardziej stymulować hipertroficznie głowę długą mięśnia trójgłowego. Czasami też mogą się pojawić takie kontrargumenty, że przecież głowa długa nie odpowiada tylko za wyprost w stawie łokciowym, ale także przywiedzenie ramienia do tułowia.
Ale jeśli spojrzymy na literaturę naukową, to okaże się, że ta funkcja przywodzenia ramienia jest z punktu widzenia budowania sylwetki, z punktu widzenia budowania masy mięśniowej tej głowy długiej praktycznie nieistotna, więc tak naprawdę możemy całkowicie wyeliminować ten ruch pod kątem stymulowania tej głowy długiej tricepsów i nic się nie stanie. Prawdą jest, że głowa długa będzie miała największą aktywność, jeśli chodzi o tą funkcję przywodzenia ramienia, kiedy znajduje się to ramię w bardzo e, dużym uniesieniu, czyli ten kąt tutaj jest bardzo duży. No ale tak jak mówię, literatura potwierdza, że ta funkcja przywodzenia ramienia nie jest istotna w kontekście całkowitej aktywności tej głowy długiej i jej stymulacji, jej możliwości co do doświadczania napięcia mechanicznego, także e, możemy tak naprawdę pomijać w programowaniu ten, e, tą dodatkową funkcję głowy długiej, jakim jest właśnie przywodzenie ramienia. Oczywiście możemy sobie, możemy sobie wprowadzić takie delikatne przywodzenie tego ramienia, na przykład właśnie przy e, prostowaniu ramion z drążkiem wyciągu górnego, ale nie jest to jakimś game changer i na pewno nie spowoduje to, że nagle głowa długa e, urośnie dużo bardziej niż wcześniej, jak, wyko- jak wykonywaliśmy e, to prostowanie ramienia z łokciem e, w jednym miejscu. Także jeśli chodzi o tego typu teorię, to jest e, zupełny mit i literatura naukowa temu przeczy. Zatem podsumowując, bardzo ważne dla hipertrofii regionalnej i dla programowania e, takich nawet prostych ćwiczeń jak prostowanie ramion z drążkiem wyciągu górnego jest pozycja e, nie tyle stawu łokciowego, bo wiadomo, że ta praca wyprostu stawu łokciowego jest najważniejsza i niezbędna dla rozwoju mięśni trójgłowych ramienia, ale bardzo ważna jest też pozycja ramienia, czyli to, jak mocno mamy uniesioną rękę względem tułowia i jaki tutaj tworzy się kąt, tak? Jak teraz mam na przykład dziewięćdziesiąt stopni, więc to jest niezwykle istotne i właśnie ta praca dwa tysiące osiemnastego roku daje nam tutaj bardzo ważne, bardzo istotne informacje w kontekście takiego, takiej praktyki programowania treningu ukierunkowanego na rozwój sylwetki. Kiedy nasze ramię tworzy kąt zero stopni, czyli jest przy tułowiu, to zdecydowanie największą aktywność ma głowa długa e, mięśnia trójgłowego, natomiast kiedy zaczynamy unosić ramię, zmniejsza się aktywność głowy długiej i zwiększa się aktywność głowy bocznej i przyśrodkowej. Najlepsza aktywność, czyli największy udział w produkowaniu siły prostowania ramienia głowa boczna i przyśrodkowa, które stanowią zresztą większość tricepsów, ma przy kącie około dziewięćdziesięciu do stu stopni, czyli mniej więcej coś takiego. A więc jeśli wykonujemy na przykład wyciskanie francuskie do czoła, no to idealnie mamy ustawione ramię pod takim kątem, w jakim głowa boczna i przyśrodkowa najbardziej przyczyniają się do produkowania siły.
Z kolei jeśli chcemy to wykorzystać właśnie w omawianym ćwiczeniu prostowania ramion z drążkiem, no to warto się troszeczkę tutaj pochylić, odejść od tego wyciągu, unieść te ramiona i tutaj zacząć je prostować. Możemy się też na przykład ustawić tyłem do wyciągu, wykorzystać sznury czy cokolwiek innego. Warto jednak właśnie kontrolować ten poziom uniesienia ramienia, bo wydaje się, że w ten sposób możemy bardziej wielowektorowo, ale także optymalnie po prostu rozwijać mięśnie tricepsów. To by było na tyle. Jeśli się podobało, udostępnijcie ten materiał na swoim Instastory, zostawcie lajka, skomentujcie, może macie jeszcze jakieś dodatkowe pytania. No jeśli interesuje Was programowanie treningu ukierunkowanego na rozwój sylwetki, czyli takiego treningu hipertroficznego, to co prawda w tej książce nie znajdziecie za dużo, chociaż trochę też znajdziecie, ale nie za dużo o mięśniach trójgłowych, ale znajdziecie wszystko na temat programowania treningu mięśni klatki piersiowej. Wiedza w stu procentach oparta na literaturze naukowej. Tą książeczkę możecie kupić z linku w opisie. Dodatkowo macie rabat na kod wiedza dziesięć. Dzięki za dzisiaj i do następnego.